O, witamy Was bardzo serdecznie.
Tak.
Jesteśmy w Orłowie. Właśnie wracamy, bo nagraliśmy bardzo ciekawy wywiad. Taki, można powiedzieć, wywiad łączony trochę z prelekcją. Je...
Nie wiem, czy będziemy teraz dużo zdradzać.
Nie będziemy dużo zdradzać, po, po prostu niech wam wystarczy sam fakt, że ten wywiad powstał. Wszystko wyjdzie w montażu, chcemy to wstawić właśnie na nasz drugi kanał.
O, jaki widok tutaj jest.
No i, i jako, ej, i jako czło-, człowiek z Gdyni pierwszy raz tu jestem, nie?
Ej, jak fajnie, chodź tu.
<laughs> Co jest trochę żalem, ale... <laughs> O kurde.
Znaczy powiemy wam tylko tyle, że praktycznie przez ponad godzinę łaziliśmy tutaj po lesie, po łąkach.
Tak.
Właśnie z takimi bardzo fajnymi ludźmi, więc czekajcie na całe te.
Czekajcie. Tak, a tutaj już macie morze. Widzisz?
No właśnie, o to mi chodziło, że fajnie to wygląda.
Tu jest oznaczenie. Strzałka w dół. Tu jest niby dziura, ale ta strzałka pokazuje coś innego.
A, teraz dopiero zauważyłam, o czym mówisz.
Co to oznacza? Nie wiem. Tu też jest jakieś miejsce na ognisko. To jest ogólnie fajne miejsce, się nazywa Jadłostajnia. Tutaj można kupić zdrową żywność. W, w ogóle podoba mi się nazwa tego, bo tu kiedyś była możliwość jazdy na koniach. Stajnie były, z tego co pamiętam. No i w sumie tak zostało. Chyba w stanie nienaruszonym, nie wiem jak w środku.
Tak, i się w sumie przed chwilą dowiedzieliśmy, że piętnaście minut jazdy, jazdy piętnaście złotych.
O kurde, to...
W starożytności tak było.
To... W starożytności. No, to jeszcze plenery, a tam mamy klif, czyli miejsce, do którego zmierzamy. Znaczy właściwie nie do samego klifu, tylko do peronu. No, z racji, że mamy jakieś czternaście minut, możemy sobie pogadać chwilę.
Tak, bo w ogóle wracaliśmy i jeszcze raz spotkaliśmy tych ludzi, z którymi przeprowadzaliśmy wywiad i pokazali nam jeszcze jedną ciekawą rzecz. I, i jesteśmy teraz dopiero.
I jakoś w tygodniu postarałem się ten wywiad e, zmontować. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. To będziemy spożywać na śniadanie.
Ostatnio bardzo lubię czekoladę dodawać do owsianki, albo gorzką, albo deserową.
Kit! Wychodzimy!
Mały, biedny kotek.
Tak, tak, tutaj możecie zobaczyć, że jest trochę zakurzony ten telewizor. Dzisiaj będziemy sobie robić porządki, ale najpierw sobie wyjdziemy na miasto, pozałatwiać parę spraw. No i tak mniej więcej nasz dzień się będzie prezentować. To jak, ka- jak każdy influencer muszę pokazać, że pomagam. Nie, a tak na serio mamy dużo zalegających ubrań.
Mhm.
Jedną partię już wrzuciliśmy, bodajże przedwczoraj.
Tak.
Teraz przyszła kolej na drugą.
Je.
No, także już się pozbyliśmy trochę z szafy i z pokoju, bo te wody też nam zalegały.
Tak. Trzeba na jesień szafę zmienić.
Tak.
No.
Wróciliśmy z zakupów i chcę wam pokazać, to nam tak wpadło w oko, nigdy tego nie jedliśmy. Znaczy to są naleśniory, ale no niby w, na styl włoski niby. Spinaci w naleśniku, więc zobaczymy, wydamy swoje expose, jak to smakuje. A tak ogólnie nie nagrywałem tego, bo wiecie, nie chcę jak Ela Gawin nagrywać jakichś losowych osób w miarę możliwości. No ale dzisiaj jest, tak, czwartego września.
No.
Bardzo dużo osób, yy, dzieci, młodzieży bandyckiej, czyli chyba dzisiaj jest taki pierwszy dzień szkoły, bo tak, bo wiecie, jednak pierwszego września było w piątek, to tak się zastanawiałem, czy, czy to przełożą właśnie na czwartego.
O, ja kibla nie mam.
Cześć.
Cześć.
No i co? I teraz...
I nie byliśmy tylko na zakupach, byliśmy też u mojej mamy i sporo czasu nam minęło, bo już jest po czternastej. No i co, niedługo będziemy jeść. O, pokażemy wam nasze rzeczy z lumpa też niedługo, jak sobie chwilkę odpoczniemy.
Yy, tak, ja za chwilę zejdę do piwnicy spisać licznik, ponieważ muszę to zrobić, żeby yy, hajs, który mam zapłacić, się zgadzał.
Hol ubraniowy.
Tak, pokażemy, co kupiliśmy. To jest ta koszulka, która mi się spodoba, ja ją będę nosić.
Tak. Tak, może ja ci ją czasem podkradnę, bo bardzo ładny ma kolor i...
Jest mroczna. To jest ogólnie z tego, z Simpsonów.
Tak. To jest kreskówka w kreskówce.
Tak, tak, tak. Oni tam oglądali właśnie takie, taką trochę parodię Toma i Jerry'ego.
dwadzieścia dwa złote.
dwadzieścia dwa złote.
Tak, i to było w jednym lumpie i tylko to z niego kupiliśmy.
W drugim lumpie kupiliśmy stricte rzeczy dla ciebie.
Tak, bo ja chciałam mieć jakieś takie bluzki, coś na jesień i no to może jakoś super tak po prostu nie wygląda, ale w ogóle nie przymierzałam tego w lumpie, tak po prostu wzięłam te dwie rzeczy, bo była straszna kolejka i nie chciało nam się czekać.
Mhm.
No i się okazało, że bardzo fajnie wyglądają i się cieszę, że je wzięłam. To jest taka bluzka, tak.
A to jest taki golf.
A tu jest taki golfik, też bardzo, ten jest bardzo fajny materiał.
Te...
Tu taki poliester zwykły. Wszystkie tak naprawdę trzy rzeczy całkiem nowo wyglądają, że jeżeli ktoś je nosił, to bardzo mało, więc to jest na pewno spoko, bo lumpy są super, ale bez sensu kupować coś, co już jest wychodzone.
Tak.
No.
No chyba, że chcesz mieć takie stricte e, robocze ciuchy.
No ewentualnie, ale też się da znaleźć takie w miarę nowe, nawet rzeczy z metkami. I one jakoś tak po paręnaście złotych były, tam siedemnaście i piętnaście, coś takiego.
No. Tak się prezentują już zrobione naleśniory. Y, sos sprzedawany osobno.
Tak, ale było na opakowaniu, że fajnie z czosnkowym, a akurat mamy.
Nie będę wam pokazywać, jak jemy, tylko wydamy swoje expose po spożyciu. Były pszne, co nie?
No, dobre. Znaczy, tobie pewnie jednego by jeszcze brakowało. Co?
Tak, znaczy mogłyby być cztery, no nie powiem.
Chociaż dla mnie akurat było trzy. No i całkiem spoko. Kupiliśmy je na przecenie chyba za pięć pięćdziesiąt, więc taka cena jeszcze okej, nie?
Rzecz, rzeczywiście z czos... Przepraszam, chciałem powiedzieć z czosnkowym. Z czosnkowym zajmiemy się sprzątaniem. W sensie ty może pozmywasz naczynia, a ja sobie tutaj odkurzam, bo tak, no trzeba odpocząć, a potem nie wiem, coś, coś napiszę na Geeklika i coś może jeszcze popiszę.
A jeszcze trzeba odpocząć. Po odpoczynku.
Nie wiem, zobaczę. Najwięcej jednak do roboty ma ten oto kot. Nie wiem po raz który nagrywam te pelikany, podejrzewam, że bardzo często. Ten domek też już pewnie widzieliście nie raz.
Jeden z nich przed chwilą się zsikał.
To jeszcze jest otwarte, nie, niedługo pewnie to zamkną. Póki jest ciepło, to takie budki są, nie? A potem już tak...
A potem będzie zimno i nie będzie.
No, dokładnie. Tu jest kolejna. No, to jest tegoroczna atrakcja, którą miasto postawiło. To jest taka żenada, że szkoda gadać. Właśnie pośrednio bądź bezpośrednio spowodowało to, że nie było y, kina w plenerze w Wejherowie.
Bo ta atrakcja zabrała za dużo pieniędzy.
Tak, tak. No ale co, będą musieli to zwinąć za jakiś czas.
Open hair.
Tak, ale zrecenzuj pogodę dzisiejszą, bo ja jestem piwniczakiem, ja nie wychodziłem jeszcze na dwór i pewnie nie wyjdę.
Jest ciepło.
Znaczy w sumie dobra, wychodziłem wyrzucić śmieci, ale to nie to samo.
Nie wiem. Nie wiem, za dwadzieścia pięć stopni. Znaczy, to nie jest taki ukrop jeszcze, bo da się oddychać, ale no po prostu jest ciepło. I w sumie trochę szkoda, bo zaczęła mi się podobać ta jesienna pogoda, która była jeszcze jakieś dwa... No i zrobiło się ciepło po prostu i ma być cały tydzień ciepło. Oh.
Eee.
No i poszłam odebrać pacz-, piek-, piekielną paczkę.
Sinsai.
Bo właśnie rozmiar... Nie było rozmi- nie było rozmiaru na stronie.
Kitku.
Takie małe gówienko. Znaczy ma na szczęście... A, ma pasek. Kurde, czy do tego mi się zmieści chociaż telefon? No!
No!
O, z dupy.
Głównie chodziło o to, że jak w sobotę będziemy szli na urodziny, na osiemnastkę, to tak naprawdę abyś po prostu nie musiał brać plecaka. Po prostu weźmiemy kartę i nic więcej, telefony i wiecie, no i jest wszystko.
Tak, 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 tak.
I w sumie się zmieści, więc chyba spoko.
Mhm.
Słuchamy sobie muzyki.
Dzisiaj był taki dzień, że niewiele nagraliśmy, strasznie źle się czułem. Jak Ela Gawin, że no źle się czułam psychicznie i fizycznie. Źle.
Nie, no ty się rzeczywiście źle czułeś, ale chyba jeszcze dzisiaj poćwiczymy.
Myślę, że chwilę można...
Może coś lekkiego.
No, napisałem artykuł z takich rzeczy, które zrobiłem na Geeklika o zemście Kujona. Nie będę tego zdradzać, ale tworzę pewien iceberg. To nie jest ten iceberg o Mario, który zapowiadałem, ponieważ miałem do niego dwa podejścia i Usunęło mi się wszystko. Jest to inny iceberg, który mam nadzieję, że... Znaczy, już wydaje mi się, że on jest tak w siedemdziesięciu procentach skończony.
O.
Przy rozpisywaniu, bo przy montowaniu jest w zero procent.
No to zawsze są filmy po grubości, coś takiego rozpisać, nie?
Tak. Tak.
Na jakikolwiek temat.
Mm, no, więc myślę, że może nawet w następnym tygodniu dałbym radę to skończyć, byłoby spoko, mógłbym zacząć coś montować.
Tak, a jeszcze z takich rzeczy, co dzisiaj robiliśmy, to też założyliśmy TikToka! Straszne to jest, ale, ale założyliśmy, bo chcieliśmy właśnie spróbować jeszcze troszkę rozpromować naszą stronę GikLik. E, nie wiem, czy to coś da. Jakby sparafrazowałam na film artykuł o Chojraku, o odcinku, którego pewnie nie widzieliście.
Tak, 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 tak.
Jak nie wiecie, to tam nie wiem, czy zostawimy link w opisie, ale jak coś, to wejdźcie na Geeklika. No i nie wiem, no ma to sto pięćdziesiąt trzy wyświetle- wyświetlenia. W ogóle wyświetlenia na TikToku naprawdę dość szybko rosną. To się nie spodziewałam, że o, dzisiaj będzie sto pięćdziesiąt trzy na nowym koncie, wiecie, zupełnie no, no-name'owym, ale, ale raczej nie wiem, czy się na coś to przekłada w ogóle.
Nie wiemy w ogóle, jak TikTok działa, jesteśmy starymi dziadami, więc się wiecie.
Nie, mi się strasznie to nie podoba i bardzo się wzbraniałam przed tym. To, co dzieje się na stronie głównej, to, to nie wiem, tak mu- mózg po prostu jest taki sprasowany po tym, ale naprawdę, nie, bardzo mi się nie podoba. Instagram spoko, właśnie, no YouTube też spoko, ale to jest straszne.
Znaczy, znaczy Instagram się skiepsił, bo zabrał te takie popularne hasztagi, nie? Że nie można sprawdzić, jakie są najnowsze pod danym hashtagiem.
Znaczy zabrał możliwość właśnie oglądania pod danym hashtagiem tego, co jest najnowsze, czyli jeżeli wy sobie założycie Instagrama i nie macie żadnej widowni, a chcecie do kogoś dotrzeć, to jest to bardzo utrudnione, bo nie wiem w sumie jak inaczej dostrzec, jak nie dotrzeć, jak nie przez hasztagi.
Tu macie taką ciekawą instalację, ma ciekawą historię. Po prostu te spodnie chcieliśmy rozciągnąć, żeby były trochę wygodniejsze.
Mieliśmy je wczoraj z Biedronki, a paragon jest wyrzucony.
Tak. Właśnie. To jest mój błąd, ale też trochę wkurzające jest, że wiecie, że macie w sklepie ubrania, ale nie macie przymierzalni, nie? Żeby je przymierzyć. To też jest pewne ryzyko. Czego żeśmy tutaj napchali? Głównie hantle tutaj są.
Wszystkie. Wszystkie, które mamy.
Wszystkie. Wszystkie, czyli sześć.
Ale jest też kartoni, dwa kartony pasty od zębów.
Baliśmy się, że nic się nie będzie działo na vlogu, ale dzieje się, bo dostałaś kontuzji.
Tak, i to takiej naprawdę, <laughs> że się trochę przestraszyłam wczoraj. To było tak, że robiliśmy ćwiczenia, niby trening tylko trzydziestominutowy i był taki, takie cardio plus wzmacnianie, ale bez, na szczęście, bez obciążenia. I ostatnie ćwiczenie to był taki półmartwy ciąg. Tylko że właśnie bez, bez obciążenia, jeżeli nie wiecie, to jest taki ukłon. No, może jakiś obrazek wstawię. I właśnie akurat pani lekarz zadzwoniła.
I bardzo dobrze. Cieszę się.
Bo miała ogólnie jedenasta dwadzieścia jakoś dzwonić, a jest jeszcze przed dziewiątą, więc tym lepiej.
Więc mój kochany mąż pójdzie po leki i będę sobie mogła od razu wziąć tabletkę. W sumie tak, mam dwa leki przepisane, takie właśnie rozkurczowe, anty, anty co, antybólowe i tak dalej, więc no mam nadzieję, że będzie spoko, bo widzicie, jeszcze w sobotę są te urodziny, nie? Mi tam na tańczenie nie zależy, ale no po prostu fajnie byłoby pewnie iść, nie? No i strasznie mnie bolały te plecy. W ogóle y, pójście do toalety zajmowało mi pięć minut, gdzie my mamy parę kroków. No, no straszne to było, w ogóle w nocy mi się chciało płakać.
Ale teraz już jest lepiej. Teraz już jest lepiej w sumie.
Tak, i teraz na szczęście jest trochę lepiej, znaczy nadal mnie to wszystko boli i ruszam się jak stara baba, naprawdę, nawet nie będę wam pokazywać, bo bez przesady, ale masakra, pierwszy raz mam coś takiego i śmieszy mnie to, że na początku jak zaczynaliśmy trenować, to robiliśmy czasem takie ciężkie treningi, w ogóle takie, których jeszcze nie powinniśmy robić, bo nie byliśmy, wiecie, jacyś tam zaawansowani zbyt, a, a teraz nagle coś takiego, nie?
No, losowa sytuacja. W każdym razie...
Będę miała chyba uraz teraz do tego martwego ciągu.
W każdym razie yy, ja pójdę do apteki, ale jeszcze muszę załatwić jedną sprawę urzędową, więc wezmę aparat i będę nagrywać różne rzeczy podczas drogi.
Urzędnika będziesz nagrywać.
Tak, powiem, jak Kononowicz.
Jak Kononowicz.
O Jezu, znowu we vlogu Kononowicz. Ej, czy jest jakiś vlog z tych nowszych, w którym nie poruszyliśmy tematu fekalnego Yeti? Podejrzewam, że nie ma takiego vloga.
Nie, bo zawsze się gdzieś chociaż powiedzenie całe te pojawiało.
Tak. Zastanawialiśmy się nad tym właśnie, czy w związku z twoją kontuzją nie wziąć sobie wolnego, ale może damy radę, bo to jednak jest, ej, tak jak powiedział Ko- Ko- Kononowicz, to jest prosta praca biurowa.
Ale może damy radę.
No to zmierzam powoli do urzędu, mam tam jedną sprawę smutną do załatwienia, ale nie będę może o, o tym dużo mówić. Tutaj w ogóle jest ciekawa okolica, w sensie ciekawe przejście jest do tego urzędu. Wiecie, jak się ma jakąś papierologię i tak dalej, to trzeba to sobie u- uzupełnić. No i co? I przejdziemy pod tym mostem i będą takie tory. W ogóle to jest ciekawe, te tory, coś, a właściwie to tu już są tory. Podejrzewam, że to mogą być właśnie te tory, które, które są nieużywane. Raczej na pewno. Coś tam niby słyszałem, że miasto coś próbowało z nimi robić, ale nie za bardzo wiem co. Plener, że tak się wyrażę, taki bardziej do picia piwka, nie? Tutaj pamiętam, że był narysowany typ ze Swords and Sandals. To było chyba tutaj.
Bardzo podobny był, ale niestety go zamazali. Nagram szybko, co się dzieje, żeby mieć na tym kontrolę. Ryż, ryba i znowuż, znowuż jest promowanie Makłowicza, z tym, że to jest jeszcze je, jeden sos. A tam jest y, Adrian Nowak-Żalno. Efekt końcowy wygląda tak.
Już posmakowałam, jest pyszne. Ale ostry ten sos.
O, to dobrze. Uuu, to dobrze.
No.
Mamy bootlega Bob Snaila.
Tak. Chcieliśmy to kiedyś spróbować na, na kamerze i, i w końcu kupiliśmy. Chyba kosztowało jakieś cztery złote.
Coś koło tego.
Pewnie nieopłacalne.
Jak to wygląda? A, to są takie trzy.
A.
To wydaje mi się, że Haribo miało coś podobnego.
Okej, to możesz stestować.
Jak, jaki to miał być smak?
Nie mam pojęcia. Malinowy?
Jabłkowo-malinowe.
A.
Głównie malinę czuć.
A.
Wiśnia nie. Dupy nie urywa w sumie.
Też właśnie,
Przepraszam.
też właśnie spożywam i moim zdaniem to jest mega słabe. Nawet nie, to nie jest żelek, tylko to jest takie, trochę to smakuje jakoś tak dżemowo i jest jakieś takie, taką, taką ma dziwną kos- konsystencję, właśnie ni to żelek, tak po prostu to gryziecie, nie wiem.
Nie, to, to nie jest żelek. Smakuje jak dżem, to prawda.
Takie, no nie polecamy w sumie.
Dzisiaj tak erotycznie, bez koszulki, byłem w, mm, byłem w sklepie, znowu będę robić pizzę, a ani ja coraz lepiej się czuję w sumie, ale postanowiła, że poćwiczy sobie chwilkę.
Tak, erotyczne ćwiczenia.
Tak.
Znaczy, w sumie są fajne, bo tak naprawdę to jest ćwiczenie, które normalnie robimy.
Tylko uważaj na kota głupiego.
Tak, na treningach, bo jest fajne na pośladki, ale jednocześnie jest dobre na kręgosłup i rzeczywiście na początku na kanapie zrobiłam parę powtórzeń, ale wiecie, to jest jednak coś innego na kanapie, a na macie. Właśnie zwalił mi telefon.
Nie wiem, może ja go mam zamknąć?
No i od razu czułam się w sumie lepiej i więc pomyślałam, że sobie zrobię parę takich ćwiczeń, znalazłam jakiś filmik.
No. Sytuacja, że nie mieliśmy w sumie co nagrywać. Dzisiaj teoretycznie mamy wolne. Yy, ale coś tam będziemy robić. Ja montuję jeden film na normalną parę i myślę, że dzisiaj nawet mógłbym go zmontować, bo jutro, wię- znaczy wczoraj yy, większą część ogarnąłem. Jak na coś wpadnę jeszcze, to wam powiem. Jakoś odciągnąć go od ciebie.
Tak.
Masz? Kitku. Kit. Eee.
Znaczy nie, on aż tak nie przeszkadza, on po prostu jest ciekawy.
Ej, aż tak, aż tak.
Znaczy on, on jest towarzyski ogólnie.
Mm.
Tak sobie to tłumaczę.
Nie, dobra, to się wytnie. Nie, tak na serio to to wstawię pewnie.
Mam wydać swoje expose. Nie, jest spoko, naprawdę wydaje mi się, że jestem taka bardziej mobilna teraz tutaj.
Tak. Mhm.
Nawet mogę się bardziej zgiąć. Tak normalnie to wiecie, miałam taki ból pleców, że jeżeli się chciałam zgiąć, to musiałam się oprzeć o uda, a teraz w sumie mogę, czuję, ale mogę się bardziej zgiąć, więc jest spoko. Ty w sumie planujesz dzisiaj, zobaczymy czy tak będzie, pójść na bieganie, więc może w tym czasie ja znowu sobie jakieś ćwiczenia zrobię.
Tak, tak myślałem. No i tyle.
Najlepszym dowodem na to, że ćwiczenia pomogły, jest fakt, że przed chwilą udało mi się w sekundę wstać z kibla.
Zagadka logiczna. Czyje to jest ugryzienie? A. Wampir. B. Twoja stara. C. Kretołak. Czy D. Kizior mizior. To jest chyba najbardziej wyrośnięta pizza, jaką w ogóle zrobiłem.
Tak, jest tutaj taka przypieczona, bo to jest po prostu, e, wiecie, sos.
Tak.
Koncentrat głównie, nie?
E, z czego się składa? Jest czerwona papryka, jest fasolka, jest kukurydza, cebulka, no i ser. W sumie kupiłem trzy papryki i żadnej nie wykorzystałem, bo okazało się, że tamta końcówka wy- wystarczy.
O. No. Bo, bo widzicie, tak to jest właśnie z pizzą, że tak naprawdę tych dodatków wcale dużo nie potrzeba.
Ale coś się z nią zrobi. No właśnie tak. Jaki słodki. Ja. Pobaw się z nim.
Nie, ja się boję.
Nie chcesz?
On nie chce.
On. Yy.
Ale macha ogonkiem, chyba mu się podoba.
Yy. <laughs> Małe kotki. No, ale my tu o kotach, a prawdziwie słodkie są żelki o smaku coli.
Z Biedry.
Pszne. Pszne. Ej, pierwszy raz je widzę w sumie.
O.
Nowa fryzura.
Tak, zrobiłam sobie takie dwa koczki dla jaj, bo no dla beki wiadomo, bo jutro idziemy na te urodziny i wiecie, ja mam tak, że te rozpuszczone są niby spoko, ale gdzieś tam po dwóch godzinach chodzenia z takimi rozpuszczonymi jakieś takie siano mi się robi i nie wiem, jakoś mnie to strasznie wkurza i, i chciałam sobie potestować.
Dla jaj.
I wyglądam, jestem myszką Miką.
Miszka Miki robi grzybki.
Tobie też jakąś fryzurę zrobimy oczywiście.
Tak, tak, tak. Jak widzicie tutaj takie... Tu, tu sobie ułożę. Tutaj, tak, tutaj sobie kitki zrobię.
Tak.
Eee, a tu sobie trwałą, taki balejaż walny.
E, może nie będziemy wam mówić, co tutaj ścieramy. Jest to dość nieoczywiste, ale winowajca, winowajca jest tutaj.
Wszystko na małego kotka zrzucają.
Tak, znowu możecie obstawiać w komentarzach.
Coraz lepiej ci się podoba twój, twoja nowa fryzura.
Ten, za godzinę też wam damy znać, czy jeszcze bardziej mi się podoba. A póki co ty pracujesz, ja robię właśnie obiad.
I dzisiaj może znowuż się przebiegnę gdzieś, ale to potem.
Tak, a ja sobie zrobię ćwiczenia w domu, jakieś może na kręgosłup i może jakieś kroki, ale zobaczę.
Stworzenie zamieszkujące obszary poza granicami kosmosu. Jest ono dostrzegane, przypomina połączenie jaszczura i kraba, posiadając szczypce i kończyny dolne z
Bardzo mi się podoba, że wstawiałem ten film, YouTube nie wykrył, że coś jest nieprawidłowego. E, reklamodawcy, że tak się wyrażę, są za tym, aby to pokazywać. Na wieczór stwierdziłem, że jeszcze zrobię bułki. Tutaj takie dupy zrobiłem. A, ale to jest jedna partia, bo tu jest jeszcze dużo ciasta i będzie kolejna. No i nie wiem, zobaczymy, czy to wyjdzie. Byłoby fajnie, gdyby to przynajmniej średnio wyszło. Ostatecznie po wyjęciu to wygląda tak. I się zdziwiła się Ania, że to w sumie wygląda, tak już przyrównując do bułek z Biedry na przykład, do żytniej bułki. Bo tak rzeczywiście żytnie bułki wyglądają.
No taki lekki kolor, taki bardziej szarawy, ciemniejszy, ale będziemy je raczej jutro testować, bo wiecie, no na co na gorąco, nie?
Tak. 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 Dobra, tutaj żeśmy jeszcze skapnęli się, że jednak no to jest, to jest mąka pszenna.
Kapnęli się.
Jest to mąka pszenna typ tysiąc osiemset pięćdziesiąt, więc to już jest taka, taka mąka po, po grubości.
Taka po grubości.
To nie jest mąka babuni czy tortowa. Nie?
No, z której by wtedy właśnie powstały takie miękkie, jasne bułki.
Tak.
Tu już powoli zaczynam nam robić bułeczki. Jeszcze posmaruję jakimś dżemorem.
Ogólnie wczoraj testowaliśmy jedną i jest pszna.
Ale naprawdę to jest dobre w ogóle, bo zawsze tak, a ale po co w sumie samemu piec bułki, przecież to nie jest na pewno nic specjalnego, a to w ogóle ma taki niepowtarzalny smak. To jest tak pomiędzy taką zwykłą bułką sklepową, a pomiędzy jakimś ciastkiem takim wręcz.
A, mieliśmy ogólnie nagrać, jak się ubierzemy na tę imprezę, ale, ale już...
Ale jakoś w końcu nie było czasu i dopiero teraz o wpół do drugiej w nocy wróciliśmy i no i widzicie.
Tak, możesz teraz wziąć i mnie nagrać.
A czy to nie jest do końca, bo już i tak się w połowie rozebraliśmy, że tak powiem, to znaczy biżuterię zdjęliśmy
O! No, znaczy ja, ja tylko jakiś naszyjnik zdjąłem, nie? Ale tak ogólnie to tak wyglądałem.
i buty i tak dalej, więc w sumie to się nie liczy, ale widzicie, tak to jest. Ja nie wiem, no nie chcę za dużo gadać, bo jednak to było u mojej rodziny na imprezce, ale...
Nie, nie będziemy nic mówić o tej imprezie. Po prostu byliśmy na niej.
Ale... No... Hmm.
Wracaliśmy taksówką, ale nie jechaliśmy nią do końca, bo trochę drogo. I stwierdziliśmy, że od, od, od pewnego miejsca po prostu pójdziemy z buta.
No, była
Tak, takimi polskimi biedakami jesteśmy.
żabka w tle.
Stoimy pod żabką i to jest możliwe. Dzień następny. O imprezie mówić nie będziemy, bo to impreza ro, ro, rodzinna, więc wiecie, mniejsza odporność na te jakieś słodkie napoje wymieszane z wodą.
Tak, chyba postanowiliśmy tak w połowie już, że jednak na twoich urkach chyba będziemy pić piwo.
O... Tak, a y, byliśmy właśnie w mBanku. Na szczęście nie mam zadłużenia na dwa miliony, ale wy, wypłaciłem sobie trochę hajsu, aby pójść na pchli targ, bo dzisiaj jest ostatni w tym roku, bodajże.
Właśnie, dzi- dzisiaj jest jeszcze drugie wydarzenie, bo są ci motocykliści. To jest rajd ku uczczeniu ofiar Piaśnicy. Billboard, który to reklamował.
O.
No tak, dziesiątego września, godzina dwunasta, czyli jeszcze trochę czasu.
A no tak, dzisiaj. Kurczę, to już dziesiątego września.
No, czas...
I tak wygląda miasto. Trochę takie widmo, ale tak jest często w niedzielę w Wejherowie rano.
Czas yy, zapieprza, no. Okej, całkiem sporo osób. Sprawdzimy, czy będzie coś...
Bo to ostatni, więc pewnie dlatego myślę.
No. Sprawdzimy, czy będzie coś, co nas zainteresuje. Tak sobie patrzę. No, teraz trochę więcej ich się tutaj zgromadziło.
A tylko ciut. Po długiej walce dostaliśmy granity.
Boże, Boże, jakaś taka kolejka. Ile myśmy tam czekali? Z dwadzieścia minut?
Wiecie, nie, że duża była kolejka, ale po prostu jak ludzie chodzą do takiej jednej cukierni, lodziarni w Weju, nie wiem, są trzy osoby przed wami, trzech klientów i czekacie dwadzieścia minut, nie? Jak zjem, zjemy, wypijemy, to pokażemy wam łupy z targu.
Dokładnie. Ten horror oglądaliśmy. Właściwie to nie jest taki do końca horror.
Mhm. Ale on jest taki, czekaj, on jest tak na wpół rozpakowany, czy mi się wydaje, bo on tak od dołu, u dołu jakby.
Na wpół jest rozpakowany. Było, ale myślę, że stan jest nowy.
Mhm.
I to chyba za siedem? To za złotówkę. Spodobało mi się.
To jakiś azjatycki jest, co?
Tak, tylko y, koreańskie.
Koreański.
Chico i Rita. To kojarzę. Od czasu do czasu mi się to przewijało na Filmwebie czy na streamingu. Właśnie nie wiem, czy za pięć czy za siedem złotych. Odnajdę cię. To jest jakiś thriller polski.
Aha.
Też nieodpakowany. Tomy. Moim zdaniem średni horror. Nie podobał mi się. Ale go kupiłem. Też jest nieodpakowany. To jest jakiś film o wyścigu. Kupiłem, bo był. On, on nie kosztował jakoś dużo, nie pamiętam. To, to, tak, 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 tak.
siedem złotych to było najwięcej, ile zapłaciłeś.
Ostatni film to jest Pitbull Nowe Porządki. To kiedyś nagrywaliśmy dinozaury, nie? I to jest to. Sun Media.
Tak, z tej serii, no.
No, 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 no. A tu jakby mamy kopertówkę z grą, którą dałem Oskarowi.
O.
Jednocześnie jest Iceland dwa, które też gdzieś tam, chyba właśnie Oskar mi wspominał o tym.
Aha. A ja właśnie kojarzę tę grę z pingwinami.
Wiadomo, że jakbyśmy się trochę poszlajali, to pewnie coś tam by się jeszcze znalazło, ale już jest kurde taka, tem-, taka temperatura wysoka była i jeszcze tak dużo osób, że już nam się nie chciało.
Tak, bo to było na samym słońcu, na takim placu, gdzie praktycznie cienia nie ma, nie?
Cieszę się, że nie musieliśmy stać tam i sprzedawać.
Zobaczcie. Koci sfinks.